Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dziś powiem wam, skąd pozyskać trzcinę do domku dla dzikich pszczół. Pierwszym sposobem jest kupienie trzciny. Drugim sposobem jej hodowla. A trzecim zebranie jej z naturalnego środowiska. Jestem właśnie nad rowem i w takich miejscach wilgotnych rośnie trzcina. Ja korzystam ze drugiego sposobu, czyli hodowli trzciny. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia.